Niemcy przechwytują tak naprawdę osiemset miliardów Unii Europejskiej na zbrojenia i sami z Francuzami to konsumują. Takie zapisy poprowadzali, że Polski tam nie ma. I pewnie nie będzie. My dostaniemy tam parę miliardów, żeby tutaj był wrzask, że dostaliśmy pieniądze i to, i to. To, to nie te pieniądze w ogóle. Te osiemset miliardów, proszę Państwa, na zbrojenia skonsumują Niemcy i Francuzi. Niemcy mają zbudować zawodową armię czterystutysięczną. E, przemysł zbrojeniowy niemiecki jest gigantyczny. My, o, tylko chodzi o to, żeby się rozpędzić, a żeby się rozpędzić, trzeba mieć paliwo, a to paliwo to jest te osiemset miliardów euro.
No, potencjał ma, tak. Mhm.
Jak oni się rozpędzą, proszę Państwa, no to powiem, że faktycznie e, wróg może nie przyjść ze wschodu.
U, kreśli pan bardzo niebezpieczny scenariusz.
Wie pan, wyokreślił go lata temu sztab generalny wraz z Tuskiem, pokazując scenariusz, kiedy to ze wschodu uderzają wojska rosyjskie, a z zachodu z odsieczą przychodzi Wehrmacht. No,
Trzydziesty dziewiąty, powtórka, grozi nam?
no to widać.